Na cmentarz, to myśmy liczyli, ile ludzi poszło na cmentarz, na grób siostry Faustyny.
A mojego tatę to kiedy siostra poznała, bo w 48 on był aresztowany.
To.
Mój tata. W 49 dostał wyrok i siostra Faustyna go jakoś uratowała, bo wiem, że dokładnie 27 sierpnia w 48 roku był aresztowany za AK.
A tak, bo w ten czas to aresztowali, to przecież ksiądz kardynał Hlond umierał w 47, 8, jak ja już wstąpiłam, to właśnie już przełożona z kapelanem, bo ja usługiwałam, rozmawiali, jak to się teraz stanie, jak to wszystko się, prawda, potoczy dalej.
Ósmym, ósmym, ósmym. Mhm.
No bo to taka była też siła Kościoła, kardynał właśnie Hlond do tego. No i to, prawda, jeszcze nie było wiadomo i tak wszyscy przeżywali właśnie te.
A siostra znała kardynała Hlonda osobiście, tak?
Proszę.
Kardynała Hlonda siostra osobiście znała?
Osobiście nie znałam, tylko jego bratanka była u nas, siostra Maria Hlondówna, jako zakonnica.
Ojej, ja! Och, jej, to przecież nikt nie wie o tym.
Ona była na Śląsku i pracowała w tym Narodowym Carytasie.
Aha.
A tam już był ten Caritas, byli ci księża ex-narodowcy. A ona tam była jako biurzystka, z tym księdzem pracowała. A ja później byłam w Częstochowie już w kuchni i ona była jako wizytatorka zakładu w Częstochowie. Tych dziewcząt naszych przyjeżdżała.
To ona który rocznik mogła być?
To był rok zaraz 50. któryś.
Aha.
I właśnie ona tam przyjeżdżała i ten ksiądz przyjeżdżał i taki dziwny był, że zawsze gadał, że to tak powinno być, to ja mu zachodziłam, to on się odkręcał i znów tam opawiała, to ja mu zaszłam, to on znów tego, tak nie chciał, żeby się z nim spotkać wzrokowo. A to był narodowiec, narodowy.
O. Aha.
I ona, nasza siostra Lilioza, z nią się była tam wychowawczynią w Częstochowie i tam do tego Caritasu jako w sprawach dzieci musiała często jeździć tych wychowanek. I ona ją wyciągnęła i tak ją Wpłynęła na nią, żeby ona wstąpiła do nas do zgromadzenia. I ona wstąpiła, rzuciła tu pracę w Carytasie, a przyszła do nas do zgromadzenia.
I do którego roku ona była?
Ona była, jak ja był później jeszcze teraz w Krakowie ostatnio byłam 17 lat, to cały czas była. A później ja wyjechałam po 17 latach i ona też zaraz za 3 czy 4 lata na Żytnią wyjechała. Jak ja jeszcze jeździłam do Stanów, to tam na Żytniej nieraz nocowałam, to nieraz żeśmy przy stoliku siedzieli w jadalni, ona siedziała i ona później już umarła, to ja już nie byłam na jej pogrzebie.
A siostra wie, że kardynał Hlond miał jeszcze dwóch braci, też salezjanów.
Tak, tak,
Jeden był muzykiem, Antoni.
tak, wiem.
On umarł w Warszawie 13 maja w 1962 roku.
No, w czasie wojennym
Antoni chyba.
to nam siostra Maria była dużą pomocą w Krakowie, bo ona miała rodzinę w Niemczech.